Cześć, ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie, a to jest odcinek, którego w ogóle nie planowałem, ale uznałem, że należy wam powiedzieć kilka słów, no i nie zostawiać was pierwszej niedzieli od wielu tygodni, wielu miesięcy, prawie od roku, w której to nie byłoby żadnego odcinka.
Andrzeju, jak ci na imię?
Jak ktoś oglądał poprzedni odcinek, gdzie to poinformowałem was, że się rozstałem, oczywiście z parą butów, no to pewnie widzieliście wstawkę na początku. Ardunia, idź się połóż, bo tuptasz.
Dokąd tu ta nocą jest, możesz wiedzieć, jeśli chcesz.
To na pewno zauważyliście, że pisałem tam na początku o tym, iż poświęciłem naprawdę bardzo dużo czasu podczas ostatniego roku na to, ażeby ten kanał mógł rosnąć w górę. Tak dla samego siebie, bo tak sobie zapragnąłem kiedyś, że przekażę swoją biegową pasję przed kamerą wam właśnie, żebyście mogli sobie po prostu pooglądać, jak to biegam, gdzie biegam, z kim biegam, innych biegaczy, żebyście mogli zobaczyć. No chodź tu zobacz, chodź. No chodź, pokaż się tu. No, tu jest mordeczka. <laughs> Siemano. Morda przyszła zobaczyć, co tu się dzieje i z kim <laughs> gada, i z kim gada. No, więc nie chcę was zostawiać bez odcinka w niedzielę, w związku z tym postanowiłem, że pogadam parę minut tylko i będzie to krótka rozmowa, z uwagi na to, że nie mam zbyt dużo czasu, żeby ten odcinek jeszcze w ten weekend wypuścić. Najważniejszą informacją jest to, że mocno przygotowuję się do biegu za czekoladę, o czym też było w poprzednim odcinku, ale też mocno przygotowuję się do tego, aby na tym kanale było mnie może nie więcej, ale bardziej jakościowo lepiej.
Takie pomysły mam, że...
Co mam na myśli? Mam na myśli to, że chcę w końcu usystematyzować odcinki. Jeżeli miałyby być to odcinki raz w tygodniu, to żeby był to zawsze ten sam dzień, a jeżeli miałyby być częściej, to też żeby zawsze było to w takim dniu, na który będziecie po prostu mogli sobie swobodnie czekać, a nie chaotycznie raz w czwartek, raz we wtorek, raz w środę, raz w poniedziałek, raz w sobotę, raz w niedzielę, a czasami nieraz dwa filmy w ciągu jednego dnia, bo taka sytuacja też miała raz miejsce na moim kanale. Chcę to usystematyzować też nie tylko dla Was, ale również dla samego siebie, żeby też mieć komfort pracy i ten komfort pracy, żeby móc przekazać, no żeby żyć po prostu troszeczkę prościej, bo na ten moment ostatnie kilka miesięcy to jest ciągła gonitwa z kamerą, z Własną pasją, ciągła gonitwa z czasem, bo tego czasu ciągle mi brakuje, doba ma tylko 24 godziny, a ja czasami potrafiłem 16, 18, a nawet nieraz ostatnio po 20 godzin być na nogach w ciągu dnia, żeby też pogodzić pracę zawodową, pogodzić pasję biegową i pogodzić pasję montażową w taki sposób, ażeby to wszystko miało ręce i nogi i żeby wszyscy byli zadowoleni. No dobra, no chodź do góry, no. Chodź. Ona chce się pokazać, no, no, morda. <laughs> Mordeczka. Morda chce się pokazać, myśli, że ja tam coś patrzę przez okno, a za oknem widzę górkę, pod którą podbiegam średnio kilka razy w tygodniu, ponieważ jak zawsze jak biegam, to właśnie biegnę tam do góry, pod górkę 700 metrów. Tą drogę już doskonale znacie. Ardunia też zna, bo czasami ze mną biega, prawda? No, zejdziesz na dół, żeby widzowie nie musieli oglądać twoje mordki. <laughs> Ardonka skrada show. Chcę też tutaj wam dzisiaj powiedzieć o tym, co w najbliższych odcinkach, bo to jest bardzo ważne. Pracuję nad jednym odcinkiem, który nie będzie zbyt długim odcinkiem, ale będzie bardzo taki no merytoryczno, obrazowo dopracowany na ostatni guzik. Tym odcinkiem mam spóźnienie około 2 tygodni, bo powinienem 2 tygodnie go wypuścić temu, a ciągle na nim pracuję, ciągle coś robię i ciągle coś tam robię w kierunku takim, ażeby ten odcinek był naprawdę superancki dla was, tak żeby to było wszystko w pełnym, no takim, no żeby to było konkretne po prostu. Ten odcinek miał się właśnie druga możliwość, kiedy ten odcinek miał się pojawić, to właśnie w tym momencie, kiedy to oglądacie. Niestety nie zdążyłem, muszę to przełożyć na środek tygodnia, bądź też dopiero na weekend świąteczny, z uwagi na to, że na pełnym spontanie, dzięki widzom stawiającym mi kawę, jadę po prostu jutro na 18 półmaraton warszawski, z którego to chcę pokazać wam relację z perspektywy kibica, tak jak to było rok temu, kiedy to pojawiłem się na totalnym spontanie na 17 Nederlande, 17 Nationale Nederlande
Po prostu geniusz. Geniusz, geniusz. Nie.
półmaratonie warszawskim, tak to się chyba nazywało? Nie pamiętam tej nazwy, kurczę, ciężko mi jest to wymówić. Dobra, nieważne. 17 półmaratonie warszawskim. A w tym roku troszkę zaplanowanie, aczkolwiek też do ostatniego momentu nie wiedziałem, czy uda się mi z właśnie kawy pojechać na to, żeby ten odcinek nagrać. Tak, udało się, dziękuję wszystkim patronom, dziękuję wszystkim wpłacającym na kawę. Wy też możecie zostać patronem, też możecie postawić na kawę, wszystkie linki macie w opisie i właśnie dzięki wam Na takie wyjazdy Andrzej może jeździć. Także jadę na półmaraton do Warszawy. No i też wtedy będzie znowu napięcie, żeby zdążyć domontować odcinek, który jest zaplanowany już od 2 tygodni i jeszcze zmontować cały odcinek z półmaratonu w Warszawie. Także tydzień będzie znowu bardzo pracowity, do tego są spotkania związane z biegiem za czekolady, do tego są spotkania jeszcze inne. Do tego będę miał cały tydzień pieska, więc też z pieskiem trzeba będzie pójść na dobre spacerki. No i do tego jeszcze też trzeba będzie zawodowo pracować, no i też przygotowywać się w jakiś tam sposób delikatny do świąt. Aczkolwiek święta będą na pewno biegowe, więc tutaj co tu się przygotowywać, założyć buty i biegać. No i też przy okazji mogę też Was zaprosić tutaj widzów, Was drogich tutaj z Grudziądza, jeżeli macie ochotę, 30 marca o 6 rano biegam za jajka zebrane dla kresowiaków, dla dzieci z Kresów. O 6 rano spotykamy się na koleżeńskim biegu na tartanie na Stadionie Olimpii w Grudziądzu. Będę biegł 116 okrążeń, taka żeby wybiegać za 116 jajek z niespodzianką zebranych dla kresowiaków na Wielkanoc 2024. Najważniejsza sprawa z bieganiem jest taka, że nie ma kontuzji, nie ma otarć, nie ma nic związanego z tym, żeby nie móc biegać dalej. Są wreszcie nowe buty, przygotowuję się tak, jak się powinno przygotowywać, regularnie, nie walę zbyt dużej ilości kilometrów już teraz, ponieważ uznałem, że to jest mi wcale niepotrzebne. Ważna jest regularność, ważne jest to, żeby po prostu pobiegać i ważne jest to, żeby się tym bawić. Nie ma kontuzji, nic nie boli, trochę wiadomo, bark boli, ale to u mnie to jest niestety ciągła kontuzja, więc muszę to po prostu no, rozmasowywać, rehabilitować i będzie dobrze. Na szczęście podczas biegu za czekolady nie muszę mieć na sobie plecaka, nie będę musiał nic dźwigać. Tym razem mam ten komfort, że będziemy biegać po pętlach i w związku z tym będzie można oszczędzać bark. No i zobaczymy. Już wszystko jest praktycznie przygotowane. No i tyle, nie? Bo wątek mi się skończył. Także cierpliwości, nie zostawiam was bez odcinka, specjalnie do was gada morda Andrzy, tam światło za mną, włosy zapuszczam nadal. Więc jeżeli podobał ci się taki przerywnik z gadającą mordeczką, to daj lajka, daj komentarz, udostępnij, zasubskrybuj, postaw kawę, rób co chcesz, a przede wszystkim baw się dobrze swoją pasją. Mówił dla was Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie. Do widzenia. A, jak ktoś ma ochotę, to są zapisy na bluzy. Takie. W 3 kolorach. Tu macie makietę. Pyk. Twój stary jest youtuberem. Mój stary biegnie. Andrzej biegnie.